Możesz wziąć osiem granatów.
To wezmę sto osiem. Czemu są takie brzydkie noże? Nie chcę tu grać.
Masz jakiś nóż w ogóle?
<laughs> Zabierz mnie stąd.
Ja nie mam.
No patrz, tutaj są, na stole.
Nie biorę tego nawet. Kliknij G, G.
No klikam!
G. Dobra, nie działa.
Nie działa.
Dobra, yy, czekaj.
Co tu mamy?
Partnerem odcinka jest strona G cztery Skins, czyli strona, na której możemy zdobyć swoje ulubione skiny z C S dwa. Wystarczy otwierać skrzynki, a z nich lecą super skiny. Możecie też stworzyć własną skrzynkę, na przykład z moim nickiem, bym mógł ją otworzyć. A do tego bitwy z graczami albo botami na kilka czy kilkanaście skrzynek. Dzięki dziennemu bonusowi, w którym wykonujecie proste zadanie, otrzymujecie darmowe bonusy. A z kodem GilathISS otrzymacie aż pięć procent więcej do doładowania na stronie, a doładować konto można takimi płatnościami jak Blikiem, PayPalem, PaySafe'em, krypto czy nawet skinami. Link do strony macie w opisie. Ja dziękuję G cztery Skins za możliwość współpracy, a teraz przejdźmy do odcinka. Cokolwiek.
Uuu! Ale czemu jest rozgrzewka?
Uuuu.
Czemu jest rozgrzewka?
Uuu. Słuchaj, policja, chodź, idziemy, bo mamy swojego zakładnika.
No. Ale zaraz się, zresetuje się!
Cii, to jest nasz zakładnik.
No i ja się już...
Musimy go pilnować. Rozejrzyj się, jak jest zbudowany dom.
Dobra, dom jest zbudowany tak, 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 tak.
Dobra. Tak jest.
Chałupa. Ty, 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 taka widzę?
Dobrze, dobrze. O!
A plecy mi strzela! Dobra, leży?
No musisz uważać! Mogą przyjść z różnych stron.
Dobra.
Ja jeszcze nikogo nie widziałem, szczerze.
Dobra, jest reset chyba, tak? I teraz będziemy już normalnie grać. Tak.
Chyba. Tak.
Dawaj, kupujemy wszystko. Jak najwięcej, jak najwięcej wszystkiego. Wiesz co chodzi? Wiesz co chodzi? O! Wystartował! O, wystartował. Dobra.
Policja jest w drodze. O, jadą, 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 bagiety, pa! Ty, ho, zoba. Zoba, zoba, no jadą bagiety, zoba, zoba.
Co ty mówisz? Jezus Maria.
Jadą tam. Oni będą z dwóch stron pewnie, dobra. <laughs> Skoczek narciarski.
To gdzie, gdzie, gdzie ty idziesz? Bo ja nie wiem gdzie iść.
No, tu jest tego, to są policaje.
Słyszę, słyszę, słyszę!
Oni wyjdą? Czy jak to wygląda?
Biegną, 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 biegną!
Gdzie?
Na poziemi!
Widzę, o! Zdraw, trafiłem!
O kurde, wszyscy na front domu idą.
O, stary. Trochę ich tu biegnie.
A musimy strzelać w głowy, bo mam mało amunicji, pamiętaj.
Tak? Pamiętaj, że możemy też... Co?
Dobiegł! Dobra, dobra, musimy lepiej, musimy lepiej się ustawić, lepiej się ustawić, stary.
Musimy być lepsi, szybsi, mocniejsi.
Musimy być lepsi, szybsi, mocniejsi, tak. Podjechali na front domu, ja holduję, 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 holduję.
Tak? O!
Idą z lewej jeszcze tutaj.
Będzie kolejny. Oni mogą wchodzić po drabinie, mogą. Teraz jest inaczej zbudowane, ty. O!
Zakładnik jest zadowany!
Nie mogę, nie mogę! Strzelają we mnie! O, już jestem.
Co jest?
Flashuję, uważaj. Zginąłem!
Jak? Gdzie?
<laughs>
Gdzie go za... Dobra, my jesteśmy nobami?
Ty, to nie jest takie proste, jakby się wydawało. O kurde, ile to jest dróg, stary.
Dobra, skupienie, skupienie, nic się nie stało.
<laughs> Nic się nie stało. Dobra, może my z pompą powinniśmy grać, ty.
Nie, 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 nie. Musimy strzelać w głowy.
Ja biorę pompę, ja będę na blisko stał.
Weź tam ammo unlimited. Czemu nie wziąłeś tam ammo unlimited?
No bo my jesteśmy, to jest R, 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 prawdziwe.
<laughs> Dobra, jestem ready. Jesteś ready?
Dobra, ja stoję tu, ja tylko tu i tu na te drzwi. Czy oni idą?
Ja trzymam...
Podjeżdżają. Widzę.
Dobra, ja będę trzymał główny hold, co ty na to?
Gdzieś biegną, gdzieś biegną, słyszę.
Zabił mnie bot z odległości kilometra na strzał w głowę. Nie, no nie wierzę w to. Mogę startnąć, bo ja nie żyję?
To kto? Gdzie? Żyjesz przecież.
Nie.
O! Jezus, ale wstyd.
Nie, jest wstyd, jest wstyd, trzeba.
A, bo ty jesteś tu, no, słuchaj. To, to była rozgrzewka, to była rozgrzewka. No, to była rozgrzewka wszystko, no. Żarciki, żarciki.
Dobra. Un, no, unlimited ammo, błagam cię, no!
<laughs> Testujemy twoje umiejętności tutaj.
Jakie umiejętności, o czym ty mówisz? Widziałeś? Wreszcie?
Dobra, poszło. Słyszę ich, ale ich nie widzę. O.
Ja jednego znalazłem.
Dobra, będą szli od końca.
Tu i tu. Dobra, ja trzymam przód. Leży trzech. Ja mam low H P już. Ja mam już low H P, stary.
Dobra, podpaliłem.
Jak zakładnik.
Gdzie zakładnik jest ratowany niby? Nie ma tu nikogo.
Tutaj.
O, oni mogą ściany rozwalać, stary. Dobra, pierwsza runda skończona. Gites. Ty, ale zobacz.
Mam dwa H P.
Ten... O, ten cały dom się rozpada. Stary.
Stary, mam dwa H P.
Gdzie zakładnik jest ratowany niby, co? A, u ciebie.
Ej! Bot Franciszek na plecach! Bot Franciszek, Krystian! Uważaj! Bot Franciszek!
Uważam!
Bot Franciszek jest w środku.
Co? Skąd? Gdzie? Co?
To chyba jest dwóch zakładników, wiesz?
Nie.
Chyba tak.
Nie. Nie.
Patrz! Ty se... Nie, tak, no debilu! Tutaj jest hostage na dole!
Gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi niby? To jest drugi! Dobra, bierzesz tego na górze. To nawet nie ma się gdzie ustawić za bardzo, szczerze mówiąc.
Jak na górze? To ja mam, na... to ja mam góry kryć? Teraz?
No, kryj górę.
Góry kryć.
Jesteś kurnik.
Dobra. Dlatego my przegrywaliśmy. Wszystko jasne.
O Jezus.
Damy radę, damy radę.
Stary, ile ja... O Jezus. O ho, ho. O Jezus, ile ich idzie. Woo! O, nie widziałem nic. Zabiłem go, zabiłem go.
Ja holduję górę.
Dobra. Zniknęli, dobra.
Jest! Finish round one.
Woo!
Dobra, jak teraz wiemy, że jest hostage na dole, to jest łatwiej troszeczkę, wiesz?
Damn. Tak. Dalej idą. Dalej idą. Dobra, spalił się jakiś. O, zabili mnie na dole! Pilnują go!
A!
Cię też. W tym samym momencie partyzantka cię zabił. <laughs>
Stary, my... Proszę, weź, jak zestartuję się, to jak uratuję tego...
P dziewięćdziesiąt. O.
Nie, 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 nie chodzi o to. Czekaj, bo zagrajmy, słuchaj, jest nas tylko dwóch, co nie?
Tak.
I tutaj masz taką opcję, zobacz sobie, kup sobie rzeczy.
No.
Disable bottom albo top hostage. Zagrajmy tylko pod topa.
Dobra, czyli mamy górnego, tak?
Tylko górny chyba powinien być. Jest, sprawdzać jest na dole.
Tak jest. A dolny jest? Dobra. Dobra. Pykamy i ciśniemy. Ty już tam widzę lecisz.
Uuu! Z dołu mnie biją!
Te bot to...
Strzelił mnie botionarz z dołu.
Patrz! Patrz! Jak one napierdalają nas!
Dobra. <laughs> Dobra, słuchaj, słuchaj. Siedzimy w środku. <laughs> To jest...
O, tak, nie pikujemy, nie pikujemy.
To jest jedyne dobre rozwiązanie. Gra nas musi... Gra nas zweryfikuje.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Disable bottom hostage, czekaj. Tilt round, round edge melee shot to nie?
Możemy dodać bota jednego. Dobra, dodamy jednego. Będziemy z komandosem.
No, dodajmy sobie z komandosa, no.
Dawaj, komandos! Komandos, idziesz w ścianę. Koma komandos!
Co on odpierdala?
Komandos!
Rozpierdala nam chatę!
Komando! <laughs> Co ty robisz?
Komandos! Jaki to jest debil, dobra.
Dobra, on będzie... O! Czekaj. Jednak nie. On będzie odwracał uwagę jakby co.
Jezus, czemu my go wzięliśmy?
Słuchaj, no robota od nas wymagała.
Dobra, ja nie wychodzę, nie wychodzę, nie wychodzę, nie wychodzę.
Ja też nie wychodzę, ja tylko z drzwi pikuję ewentualnie. Idą! Przebiegł, przebiegł.
Nice.
Czekaj, rzucam mu mołotowa, żeby nie włazili nam tu. Ło! A, przy tym stał!
Przy czym? O, dobra, wrócili. Pamiętaj, że tam się odnawia armor i życie co jakiś czas.
No chyba niezbyt często. Dobra, ja stanę tu teraz. Bot komandos przeżył. <laughs> Pamiętaj, że jesteś na zewnątrz cały czas.
Ta, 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 wiem. Ej, drugi! Dobra, ja straciłem H P cały.
Drugi tam idzie, drugi tam idzie. Flashuję ich. O.
No i mnie złapał u góry domu!
O! Mnie też nie wiem skąd.
Oj, ciebie! Dobra, dobra, jeszcze...
Ale nasz bot nam nie pomaga!
No bo ty śmieć! Czekaj. Poczekaj chwilę.
<laughs> Czekam.
Teraz ustawmy tak. Allies respawn every second round, yes. Every allies get full, yes.
Jest.
Disable bottom, yes. Enemy bot armor, none.
Jest.
<laughs> Start.
To nie istnieje jak nasza mentalność.
Dobra, dobra, jest, jest super, jest super teraz.
<laughs>
Teraz damy radę. I nie rzucaj tych mołotowów, kurwa, bo chatę spalasz.
Tak? Tak?
Jest, skibidi.
Skibidi yes, yes, yes. Skibidi no, no, no. To nie będzie jedno z bezpieczniejszych miejsc? Mhm. Okno nie jest bezpiecznym miejscem jakby co.
Dobra, ja to wykieruję, wykieruję to, zrespisz się.
Eee, ja sobie duże herbatę zagotuję, czy zupę.
Nie, nie, nie zrespisz się. Kurwa, biegło mi trzech botów i mnie napierdalają, no. Restart gamę jeszcze raz ustawiam.
<laughs>
Nie przejmuj się, czekaj, ja to ustawię.
Ja się nie przejmuję, ani trochę.
Już, patrz. Allies get full... Yes. Allies respawn, yes. Disable bot. Allied bots, add. Enemy bot armor, none.
Zgniatacz, dostaliśmy zgniatacza.
Ammo unlimited, jeżeli to przejemy, jesteśmy naprawdę. Mamy unlimited ammo.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie mamy. Nie mamy.
Gdzie jest zgnia... Gdzie jest zgniatacz?
Jaki zgniatacz?
Zgniatacz!
My możemy kupować rzeczy jak coś teraz.
Eee.
Patrz.
Stary zgniatacz ma problem życiowy.
Dobra, graj, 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 chodź tu, co ty odpierdalasz?
No ja idę.
Gdzie ty kurwa idziesz? O kurwa!
Wow!
<laughs> Zgniatacz Sigma.
Zgniatacz ciśnie. Nie wiem, co ten zgniatacz robi, szczerze mówiąc, ale...
Leży?
Powiem ci tak, zgniatacz ciśnie.
Zgniatacz, zgniatacz się żyje. Jakbyś się zastanawiał, to zgniatacza już nie ma z nami.
No nie ma już. O, idzie. Wchodzi jakiś chyba. Dobrze.
Leży?
Kolejny wchodzi.
Leżą. Dwóch.
Dobra, czy coś z dołu? Nic. Kolej- kolejny.
Leży.
Dobrze.
Dobra, mamy to.
Dobrze, to jakoś tak chyba najłatwiej, nie? Stąd.
No.
Ale zgniatacz niestety...
Bot zgniatacz się zespił.
Zgniatacz musiał zostać poświęcony.
Zgniatacz... Nie, gdzie on jest? On jest, nie zespił się jak coś. Za drugą rundę miał się zespić.
Dobra, tam nie wejdą. Idą.
Ja holduję dół tutaj.
W las! Dobra, les. Leży, leży.
Leży?
Dobra, git.
Jest u ciebie?
A! Tu jest trzech!
Leżą?
A, zabił mnie!
A.
Biegł z M P pięć.
Dobra? Zaraz się zespisz.
Ej, bo, bo, bo zgniatacz tu czeka. Jak sobie radzisz, panie Puzonik? O, mam swoją kasę. O.
Na plecy mi wszedł.
Dobra, słuchaj, ja wiem, co robimy, patrz.
Stary, przegraliśmy w drugą rundę mając unlimited ammo.
Nie, stój, patrz. Bierzesz kamizelkę i hełm. Desert Eagle.
A jest najpierw, czekaj.
Desert Eagle. Dobra.
Teraz, no.
Desert Eagle. Weź sobie granaty.
No.
Teraz patrz. Tak. Czy respawnujemy się? Tak. Round end me coś tam. Nie wiem, tego nie ruszamy. To. E, I teraz robimy tak.
<laughs> Nie możesz tylu.
Nie?
Już maksymalnie dwóch, no.
No nie!
No nie dajesz nic nic ammo, debilu!
Spoko, starczy nam.
<laughs> No możesz bronię kupować jak coś pod B.
Weź tu stań, patrz. Tu jakbyś stanął, to byś miał najłatwiej. Na tych?
Nie, najlepiej jest tu, najlepiej jest tu, bo ja też z dołu, oni tutaj biegną po drabinie się spinają.
Nasi tutaj pilnują. Bot Ozyrys i bot stalowy.
A, tak. O zys, orzeszek, kurwa.
Stary.
Bot orzeszek.
Idą gdzieś. Dobra, bot stalowy zabił, stary.
Będą jaja, będą...
Dobra, oni się tam strzelają to jakoś ostro. Ty no, Ozyrys ciśnie. O, idzie dwóch.
Leżą.
Dobra, gites. Ło!
Ba.
Dobrze. Skąd masz akę?
Kupiłem. B!
O, mogę już w trakcie, o nie wiedziałem.
A, runda skończona.
<laughs> Czyli my możemy kupować flesze dodatkowo. Panie, to ty ciapa ciapici. Dobra, widzę. Haha! Mam go. Mam kolejnego. Mam kolejnego.
Sztorm! Sztorm!
Widzę. No kurde.
Mam trzydzieści H P. Nie! Mam dwa H P! Mam dwa H P!
Masz, chowaj się. Gdzieś tu idą.
A, w biegu mnie zabił. Ja się zespię. Walcz, walcz. Nie daj się.
Przez smoła walą.
Nie daj się. Walcz. Jestem! Jestem! Bot Ozyrys też jest. Bot stalowy nie...
Jest ich więcej chyba. Wyglądało jakby czterech wchodziło.
Dobra, jestem, jestem, jestem. Zespiłem się, zespiłem się, zespiłem się.
Stary, dużo jest. Ja mam pięć H P.
Nie przejmuj się.
Dobra, idziemy.
Jest git, przetrwamy.
Ja mam pięć H P. O kurde, tu mi rozwaliliście.
Nic się nie przejmuj.
Dobra, nie widzę nikogo. Bo to Ozyrys, oddaj mi trochę zdrowia. Runda trzecia. Stary, słyszę, pod nami chodzą. Dobra. Uh! Idzie pod nami, pod nami idzie gdzieś.
A, chodzą.
O, ale mi wywalił! <laughs>
Dobra, zaraz się zespię, spokojnie.
Ale mi wywalił, mi wygrzmocił, stary. <laughs> Szedł dostałem pompą w łeb.
Leży? Leży? Leży?
<laughs>
Walczę, walczę, Krystianku, walczę.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Jaka padaka dostałem z pompy. Miałem pięć H P, ale no.
Dostałem przez ścianę heada na hita!
Uuu.
Przez ścianę!
O.
Te boty wiedzą, gdzie jesteśmy, Krystianku, to nie ma sensu.
Słuchaj, boty to boty. Ale teraz usunie nam Ozyryska.
Co za trudne.
I usunie nam stalowego chyba. Kogo mamy?
O, mamy...
Rebeliant i Syfers. O Jezus. To trochę, to trochę średnio, bym szczerze powiem.
O, Syfes.
Masz Unlimited. Enemy, o masz, żeby nie miały armoru, to teraz będziemy mogli to zrobić.
No jak to przegramy, to mi się nie chce.
Start!
Oni rozwalają nam ściany w domu, no nie mogę, no.
Eee. Czekaj, ja muszę zrobić eksperyment. O. Aha. Syfers bardzo chce tędy iść, no masz.
Nie mogłem? A, jednak poszedł drugą, spoko.
<laughs> Ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem, o co chodzi.
Rebelion!
Rebeliant poszedł i rozpruł wszystkich.
Syfers!
Syfers tam chodzi też.
Syfers!
O, dobra, Syfers leży jakby co. Stary Syfers nie żyje. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Dobra, spoko, to jest okej.
Żartujesz.
No ta.
Krystianku, no ja też!
<laughs>
Nie mogę!
No żartuję.
Nie, my nie jesteśmy w stanie wygrać z botami. Wyłącz nagrywanie. Nigdy więcej.
<laughs> Ale wstyd. Dobra, a ostatni raz patrz. Zróbmy taki motyw, że weź sobie co chcesz, zróbmy te same ustawienia co były.
Mhm.
Uh, I respawn every second round, yes. Uh, zróbmy te, unlimited, none. I teraz idziemy stąd, idziemy stąd, chodź. Idziemy stąd, zostawiamy boty. My sobie tu siedzimy. O kurde. Dobra, tu się da przejść. Widzę, że tam...
Ty, auto na mnie jedzie. Auto na mnie jedzie. Przejedzie mnie? Patrz.
<laughs> No, wlazłeś na niego. Dobra, leżą.
Mam osiemnaście H P.
Dobra, spokojnie.
Krystianko, mam osiemnaście H P.
Jakby to się chowaj. Kogo ty strzelasz, gościu? Dobra, ja tu chodzę i sprawdzam, spokojnie.
Ej, zakładnika ktoś wyciąga. Słyszę, słyszałem, słyszałem, słyszałem.
U, mam pięćdziesiąt H P.
Kurde, dobra. Stary, zakładnika wyciągał gość.
Stary, oni się respią na bieżąco!
No tak!
Ja myślałem, że jak zabijemy tych, co są, to skończymy falę chociaż. Widzę, że masz dużo zdrowia też. <laughs> O.
A ty żyjesz? Nie, nie żyjesz.
<laughs> A ty żyjesz, <laughs> a jaki są.
Dobra, walczę, walczę o nas.
Bot, słuchaj, bot skała też pomaga.
Finish the round one. Czekaj, jak przejdę? Jak przejdę drugą rundę, to będzie git.
No, trochę, prawda.
Dobra. Dobra, spokojnie.
<laughs> Jestem bardzo spokojny, wiesz? O, Mołotow?
Dobra, nie przejdę.
Nice.
No i z pleców, kurwa, śmieć! Well!
Well, jak podsumujesz to?
Well, well, well. Co?
Wydaje mi się, że ściany powinny być twardsze.
<laughs> Zakładnik jest ratowany.
<laughs>
Dobra, nie ma co gadać. Bot skała i bot... Bot komandos to śmiecie.
No, komandos nie daje rady, niestety.